Co jak co, ale starcia takich rywali gwarantują niezapomniane emocje. Pogoń Szczecin zmierzy się z Cracovią, ależ będą emocje. Witamy wszystkich Państwa ze Szczecina. Zapraszamy serdecznie naszych widzów na to spotkanie. A o właściwą atmosferę zadbają dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt. Więc zapraszamy. Pogoń Szczecin zmierzy się z drużyną Cracovii.
No, myślę, że czeka nas tu 90 minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Zobaczmy teraz skład Pogoni Szczecin na ten mecz. Lubią zakładać wysoki pressing od razu po stracie piłki. Nie inaczej będzie zapewne i dzisiaj.
To doskonała taktyka, żeby nie dać drużynie przeciwnej pograć piłką, ale wymaga żelaznej dyscypliny taktycznej i żelaznych płuc od całego zespołu, zwłaszcza tych piłkarzy bardziej wysuniętych.
W takim oto zestawieniu zagra dzisiaj Cracovia. Zapowiada się na to, że jak zwykle zaparkują autobus we własnym polu karnym i będą czekać na rywala.
Cóż, nie jest to może styl, który podoba się wszystkim, ale ostatecznie w futbolu chodzi o wynik. Ważne, żeby ten autobus nie miał dziurawych opon, bo inaczej trzeba będzie odrabiać straty.
Thank you. Enjoy the game.
Piłka w grze. Grosicki. Wahlqvist. Wahlqvist. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Spóźnione podanie o ułamek sekundy. Offside.
No a teraz niepotrzebna strata piłki. Tak, akcja zatrzymana w samą porę. Skuteczny odbiór. Ma z kim rozegrać tę akcję. Czy będą prowadzić? Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Krótkie rozegranie teraz. Dobra teraz interwencja. Zbyt przeciągnięty ten przerzut. Od autu wznowi strona przeciwna. Może być teraz groźnie. Fantastyczna szansa, może być groźnie. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Posyła wrzutkę w szesnastkę. Chcieli utrzymać się przy piłce. Bezskutecznie. Nieźle to rozgrywają. Ależ teraz sytuacja! Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa.
Bramka wisiała w powietrzu.
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Utrata piłki przez zawodników Pogoni. Jednak tracą teraz tę piłkę.
This is a message for Benjamin Walker. Benjamin Walker, can you please come to reception? Your wife is waiting for you.
Doskonale teraz interweniuje. Zdusza tę akcję w zarodku. Ma dobre opcje do rozegrania. Rzuca teraz w szesnastkę. Aj, bardzo niecelna ta główka. Traci posiadanie piłki Pogoń. O, to był dobry wybór. Ten strzał teraz prosto w bramkarza. Nie miał z tym najmniejszych problemów.
Ale też świetnie się ustawił, Tomku. Nie odbierajmy mu tutaj zasług.
Ależ teraz przegląd pola. Spalony, choć trzeba przyznać, że niewielki. Równie dobrze mogło to się udać.
Jednak chorągiewka podniesiona jak najbardziej słusznie. Tu się absolutnie zgadzam.
Z tego może coś być. Teraz zmiana posiadania piłki.
Bardzo dobry przegląd gry. Świetna interwencja.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Gramy dalej po przerwie. Jak na razie bezbramkowy remis.
Jest kilka rozwiązań do wyboru. Niezły teraz ten pomysł. Może coś być z tego podania. Czy wykorzystają okazję? Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Korner dla Pasów. Szansa na objęcie prowadzenia. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Rozgrywa to więc na krótko. Mają teraz szansę na kontratak. O, teraz warto pokusić się o wrzutkę. O, naprawdę, dobra obrona.
No, wymowne te statystyki przed meczem. Wydawało się, że będą tu dyktować warunki, a na razie prawie nie mieli okazji strzeleckich. Fani coraz głośniej wyrażają frustrację. Pora się wziąć do roboty, panowie.
Teraz Cracovia wznowi grę z autu. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Z tej akcji jednak nic nie wyjdzie. Leonardo Koutris. Grosicki. Jest ciekawie, jak to rozegrają. Cracovia może zaatakować przy linii bocznej. Świetna okazja! Trafi! I zmiana w zespole Cracovii. Dogrywa piłkę w szesnastkę. Ależ widzimy teraz kunszt w defensywie. Brawo! Ma z kim rozegrać tę akcję. Bardzo dobre to zagranie. Okazja! Tak, tak, jest gol! Jest otwarcie wyniku! Mają upragnione trafienie po okresie wyraźnej dominacji.
Można się było spodziewać, że taka taktyka w końcu się opłaci. Bez pośpiechu, doskonała wymiana piłki, oczekiwanie na błąd przeciwnika i wykorzystanie tego błędu bez litości.
Pogoń wznawia grę. Musi myśleć o tym, by gonić wynik. Utrata piłki przez zawodników Pogoni. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Brawo! Pełna koncentracja, dobre przejęcie.
Tak, to zagranie mogło nieźle zamieszać w obronie.
Ty do mnie, ja do ciebie, a czas płynie. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Ważna teraz interwencja, dzięki której wciąż pozostają w grze.
Tak, jedna bramka to wciąż jest różnica, którą można w końcówce odrobić.
Stawiają na krótkie rozegranie. To mogła być bramka, ale strzał niezbyt kąśliwy, pewnie obroniony.
Znalezienie się we właściwym miejscu, we właściwym czasie zawsze ułatwia skuteczną interwencję.
Strata teraz portowców. Niezły, przemyślany atak. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Znowu mamy remis. Jest 1-1. I mamy teraz celne podanie.
Tak, to zagranie wygląda ciekawie.
Dobrze się to zapowiadało, ale doskonale interweniuje. Wciąż remis, ale Cracovia w natarciu, a to już właściwie ostatnie momenty tego spotkania. Klich. O, uwaga, ta akcja ma potencjał. Wciąż ma piłkę, co zrobi? Piłka w grze. Czy będą prowadzić? Czy Okazja!
I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania. Piłka w grze. Czy będą prowadzić?